Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla Państwa przepis na muffinki a'la pączki z dżemem lub marmoladą, bez użycia miksera, mieszane rózgą. Będziemy potrzebować 200 g mąki pszennej, 125 ml mleka, 1 czubata łyżeczka proszku do pieczenia, 100 g cukru, 1 duże jajko, 85 ml oleju, dowolnego oleju, może być rzepakowy, słonecznikowy, 1 łyżka cukru wanilinowego lub z prawdziwą wanilią, ale możecie zastąpić zapachem lub ekstraktem waniliowym. 12 łyżeczek dowolnego dżemu lub marmolady, u mnie to jest marmolada z nadzieniem różanym i dodatkowo około 80-100 g masła roztopionego i cukier kryształ lub brązowy cukier do obtoczenia muffinek. Będziemy to piekli w 180 stopniach i wyjdzie nam z tego 12 muffinek. Piekarnik już rozgrzejcie, bo te muffinki robi się ekspresowo. W tej misce mam przesianą mąkę. Do tego dodaję cukier razem z cukrem wanilinowym, bo tutaj miałam razem umieszczony. I dodajemy proszek do pieczenia, czyli wszystkie suche składniki i je tak trochę wymieszajmy. I teraz do drugiej miski wlewamy wszystkie mokre składniki razem z jajkiem. I rózgą wymieszajmy dobrze. I teraz łączymy jedno z drugim i również za pomocą rózgi mieszamy tylko do połączenia składników. I zobaczcie, to już wystarczy. I teraz składamy. Po jakiejś łyżce. Tak ma być do 1/3 wysokości tych papilotek. I na to wykładamy po łyżeczce. A u mnie akurat to jest marmolada, ale może być dżem. Dowolny dżem.
I na to wykładamy znowu ciasto. Musimy to wszystko rozdzielić, tak żeby w miarę przykryć dżem. Ja mam bardzo dużą blaszkę na muffinki. Jeżeli będziecie mieli trochę mniejszą, to zróbcie w tej mniejszej. I teraz wkładamy to do rozgrzanego piekarnika na około 15-20 minut do suchego patyczka. Piekło się u mnie 15 minut i zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jest suche. Ale możliwe, że jeżeli użyjecie trochę mniejszych, one będą trochę więcej będzie w środku i będzie trzeba trochę dopiec 15, może 20 minut. I teraz poczekamy, aż delikatnie wystygnie. Już muffinki lekko przestygły i tak normalnie, gdyby one były w tych mniejszych papilotkach, to bym tego nie otwierała, nie rozbierałabym z papilotek. Bym zostawiła, no ale że one są trochę mniejsze, więc muszę je ściągnąć, żebym mogła zakończyć robienie muffinek. Tak może zaczniemy od razu, póki one nie wystygną. I teraz tak, tu roztopiłam masło. Tutaj mam cukier zwykły, a tu mam cukier brązowy. I teraz w maśle obtoczę i najpierw w cukrze zwykłym. O, tutaj jeszcze trochę na boku. I następny wezmę też w maśle, a ten wezmę w cukrze brązowym. Tu trochę tego dużo cukru, więc wezmę łyżeczkę i a tak trochę skruszę, ale nie dużo. Niech zostanie. I następne robię tak w maśle i w cukrze zwykłym. Jeżeli nie macie brązowego cukru, to oczywiście możecie to wszystko zrobić w zwykłym cukrze. No i następne obieram i tak na zmianę. I muffinki już gotowe do degustacji. Proszę zobaczyć, jak one wyglądają z każdej strony. Połowę jest obtoczone w cukrze zwykłym, połowie w brązowym. Możecie wszystkie w brązowym, możecie wszystkie w zwykłym, ale możecie również w cukrze pudrze obtoczyć czy obsypać. Zobaczymy, jak wyglądają w środku. Wezmę chyba tego z brzegu, on jeszcze jest cieplutki.
I proszę zobaczyć. I próbujemy. Ma bardzo, bardzo, bardzo dobry smak. I szczerze polecam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!